Siema, jestem Disco Marek, a dzisiaj spotkam się z kandydatem na mojego asystenta, którego prawdopodobnie dzisiaj zatrudnię. Zapraszam do oglądania.
Idę sobie do pana Kruszwila, ale będzie super. O, pan Kruszwil.
O, idzie.
Taranana. Dzień dobry, panie Kruszwil.
Siema, jestem Marek. Powtórz to.
Siema, jestem Marcin.
Jesteś Marek.
Jestem Marek.
Możemy zatem porozmawiać o warunkach naszej współpracy. Przejdźmy dalej.
Okej.
Myślę, że tutaj sobie usiądziemy.
Dobrze. Tak więc słucham, panie Kruszwil.
Zaprosiłem cię tutaj, żeby złożyć ci propozycję współpracy ze mną. Jako że jestem aktualnie gwiazdą światowej sławy, to potrzebowałbym asystenta, który zajmowałby się moimi bieżącymi obowiązkami. Czy jesteś na to gotowy?
Jestem gotowy.
Oprócz tego, że jestem gwiazdą światowej sławy, to aktualnie jestem głodny, tak więc mógłbyś wybrać coś z tej karty i złożyć zamówienie.
Proponuję mięsny talerz, panie Kruszwil.
Proszę zamówić.
W takim razie zaproponuję jeszcze starter. Na samym początku oferuję kawę, którą mam zawsze przy sobie. Proszę. Mam jeszcze do zaoferowania wysokiej jakości porcelanowy talerzyk oraz platynową łyżeczkę, tak samo wysokiej jakości jak talerzyk i brązowy cukier. Również wysokiej jakości.
Dobra, weź mi tutaj na tym, napisz coś o sobie.
Dobrze, to ja pójdę tam.
Tutaj.
Dobrze.
A teraz to zjedz.
Tak bez popicia?
Bez.
Ale smaczne. Dobre.
W swojej ofercie napisałeś, że masz możliwość pobicia moich wrogów. Jest jedna osoba, którą trzeba byłoby wyeliminować. Czy chciałbyś się tego podjąć?
Dla mnie nie ma żadnego problemu.
No to chodź, ja cię zaprowadzę. Jesteś pewien, że dasz radę?
Tak.
To chodźmy.
Ale ja w ogóle nawet nie wiem, gdzie jadę.
No jak to nie? Przecież idziesz pobić mojego wroga.
Gdzie on jest?
No tam jedziesz jeszcze prosto i jesteś. Patrz, tam jest ten skurczybyk mały.
A ja go nie widzę.
No jak nie widzisz, tam jest ta mała gnida.
Gdzie?
No tam stoi przecież.
Nie widzę go.
No tam jest, nie widzisz?
Dobra, widzę. I co teraz? Co teraz?
Co ty chcesz ode mnie?
Muszę cię wyeliminować, rozumiesz? No. Jak, panie Kruszwil?
Super było! Wracamy?
Wracamy!
To chodź! O, a co ty robisz?
Robię twoje pranie.
Powiem ci, że się nadajesz.
Naprawdę?
No tak, no.
Ale super!
Także w taki sposób prezentowałby się mój nowy asystent, który będzie po prostu moją drugą ręką. Na przykład od robienia prania po robienie całych filmów na YouTube'a. Oto jest, jak masz na imię?
Siema, jestem Marek.
To jest Marek, drugi Marek. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia.
Podczas nagrywania filmu nie ucierpiał żaden karzeł. A teraz parę słów ode mnie. Bardzo się cieszę, że stoję w tym miejscu i mogę to dla was nagrać. Bardzo was polubiłem. Mam nadzieję, że wy tak samo polubicie mnie, jak i ja was lubię. Dziękuję.